Dzięki niezwykłemu zaangażowaniu, determinacji oraz wizji rozwoju, burmistrz Stanisław Strąk skutecznie doprowadził do realizacji ambitnego planu transformacji gminy Pierzchnica w ostatnich latach. Świadectwem tego są nie tylko widoczne ulepszenia infrastruktury, ale także znacząca poprawa jakości życia mieszkańców. Szczególnie warto podkreślić, że ostatnia pięcioletnia kadencja w Pierzchnicy przyniosła rekordową liczbę inwestycji, które stanowią solidne fundamenty pod kolejne osiągnięcia i sukcesy. Dzięki temu gmina Pierzchnica staje się coraz bardziej atrakcyjnym miejscem do życia, pracy i inwestycji. Zapraszamy serdecznie do zapoznania się z dwuczęściowym filmem, który ukazuje piękno i bogactwo naszej gminy.